Dzień dobry, w poprzednich filmikach pokazywaliśmy, że wóz Modulo 2 o pojemności 12 000 litrów zostanie doposażony w aplikator PENDISLIDE. Oczywiście co zostało uczynione. Tutaj panowie kalibrują ramię Jumbo. Niebawem wóz zostanie przekazany klientowi już jako gotowy do pracy. Aplikator o szerokości 7,5 metra, PENDISLIDE Basic. Mogą właśnie Państwo zobaczyć, jak to wszystko pracuje. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany zakupem takiego zestawu wozu z aplikatorem oraz z ramieniem Jumbo, zapraszam do kontaktu z oddziałem w Winnicy. Numery telefonów zostaną podane w opisie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.